Eł, eł.
Ej, zaraz wrócę.
O kurwa.
I zaraz wrócę i spierdoli się z krzesła.
A już wróciłem.
Ale żyjesz? Bo brzmiało, jakbyś spierdolił się z krzesła.
<laughs> Kurwa, ja wstałem po prostu. Ej, ktoś tu sra! Zeno, ktoś tu sra!
Sra? Gdzie?
Oho, zobacz! E, e, siema!
Czekaj.
E, fuck, ktoś tu sra! Ej, kurwa! Jeden pasek zdjąłeś sobie.
Ej, chodźcie. O kurwa!
Kurwa! Kurwa, palę się!
Biegnę, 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 biegnę!
Raz, dwa, trzy, cztery. Uwaga!
Coś tu zrobił.
<laughs> Przepraszam.
Co tu się stało?
Kurwa! Aha. Ja zestrzelę sobie raszple, ale żem kurwa trafił.
Ale żeś kurwa trafił.
osiemdziesiąt strzałów na jednego raszpla.
<laughs> Osiem, kurwa, jeden, dwa, trzy, ten licznik, jeden, dwa, trzy, cztery, kurwa, osiemdziesiąt strzałów na jednego.
Chodźcie najwyżej.
Dobra, chodźmy do najwyższej wieży, w najwyższych schodach najwyższej wieży.
Jestem tego pewny. W głębi duszy, o kurwa.
W głębi duszy, kurwa, <laughs> tu nie ma dalej.
<laughs> W głębi duszy.
No, a teraz chłopaki, odejdziemy z przytupem.
A teraz magik.
Nie!
Nie, nie, nie. A teraz magik, będzie magik za dwa lata.
Ja chciałem skoczyć. <laughs> Ej, chcecie, ej, chcecie magika za dwa lata? Zobaczcie.
A, dawaj.
Kurwa, nie, nie, magik.
Nie, zrób salto,
<laughs> Mam jedną
Magik, nie, masz tyle.
dawaj.
pierdoloną schizofrenię.
<laughs>
<laughs>
Mam jed...
Treja, treja, treja.
Kurwa, Paweł, chuj z kierownicą, dawaj.
Dobra. A mogłeś kupić w Sztynksie.
To teraz ja.
Kurwa.
Kurwa, Janek Konon na następnych zawodach cię pokonam.
O kurwa. Jaka komedia jebana, Looney Tunes. Jezu, co się z tobą dzieje, kurwa?
<laughs>
Ej, Janisz, co się z tobą dzieje? Czy to...
No ja do góry na dół.
O.
Pierdalaj. Ale dostał w mordę.
Ej, patrzcie. Wybuchł, je... Wybuchł po tym, jak już umarł. Jebany.
No, to są pierdy po, pośmiertne.
Kurde.
No.
<laughs> To jest te kilka gramów, co uchodzi człowieka po śmierci. To on po prostu tak wypierdala bąka.
Tak, to dusza, dusza.
On bąka wypierdala.
Dusza z niego. Tak. On się na mnie skupia.
O, widzę, widzę go.
Trafiłem go.
Gdzie? Zaznacz, proszę.
Tam. Ostatnio go widziałem.
Tak, dokładnie, dobrze zaznacz.
O, ktoś tu po prawo tutaj jest. To jest typ!
Kurwa. No żeż ja pierdolę!
Ja pierdolę, jakim cudem?
Jak on was zabił?
No co nie?
O Jezu!
Hmm? To, jaki to jest zasięg pojebany?
O co tu chodzi? Ja pierdolę.
Ej, to ja mam przejebane w takim razie trochę, bo wszyscy wiedzą, że ja tu jestem.
Po prostu...
Nie no, dasz sobie radę.
A czekaj, jak rzucisz bombę pod nas, to nas zabijesz?
Dobra, rzucę tam, okej?
Jezu, masz paranoję. Nie wiem, rzucaj jak chcesz.
Allah Akbar. O kurwa!
Ej, czekaj.
Kurwa, Kamil nas goni!
Jezu!
O kurwa, co?
W lewo, w lewo, w lewo, kurwa, w lewo!
Lewo,
Nie, bo to jest Kamil!
Jeszcze jeden Kamil!
kurwa, to jest drugi Kamil! Kurwa, naprawdę się podpaliłem, jeszcze mnie goni. O, dzięki.
O Jezu, masz przejebane.
E, tak, zdechłem. Zablokował mnie, kurwa, w tym, nie, nie baniszujcie go jeszcze.
No kurwa mać!
Czekaj, nie. Ale upadł on na ciebie!
Down!
Aha.
Nie! Wstawaj, Janisz!
Pasek mi się dopala.
Ale już się podnoszę. Dobra, banisz, banisz, banisz.
Janisz, banisz. Ja pierdolę. O nie, plastikowa wieża.
Tak.
Kurwa psy. Ma ktoś tłumik, czy nie?
Ej, ja też chyba to. E, ja mam te e, flary, więc podejdę do nich. E,
<laughs> To jest noc.
No, no, czekaj, ja mam nóż. W sensie do, do rzucenia.
Bo mam pitchera, mam pitchera, mam pitchera.
Ale, ale jest noc! Czekaj.
Za późno.
Nie!
Kurwa, nie trafiłem.
Kurwa jeden.
Jeszcze zjebałeś to chuju!
Kurwa, no nie.
No kurwa!
<laughs>
Stary chuju, kurwa!
Ja pierdolę. Nie łatwo było tu po prostu biec?
Przez ciebie cztery zmarnowałem!
Ja mam, czekaj, o. To dobrze przycelować. Dobrze trafiłem? Chyba nie.
Nie.
Kurwa, czekaj, czekaj, czekaj.
A, ty strzela we mnie! Strzelają!
Kurwa.
O, moje body is dying.
Chuj, wchodzę tam.
Dobra, zajebią cię, ale dawaj. Pokaż, na co się stać.
Pokaż im power!
Pałę im pokaż.
Cii.
Pa, pa, pa.
Nie. Dobra, cicho.
O kurwa!
O kurwa! Jeszcze, że... Nie! Nie lutuj jej teraz.
A! Nie! Ja myślałem, że tam jest ten balkon jebany! Ja myślałem, że tam jest ten balkon!
Trzy.
Nie będziesz pierwszy, kurwa.
Jeszcze salwę w powietrze wa... Kurde, przez wodę muszę biec.
Przez chuja.
Twojego. Ej, no co we mnie strzelasz?
Szybko, bo dwadzieścia sekund.
Co sobie ze mnie tarczę robicie?
Dostałeś w ogóle?
A, lawa, lawa.
Jest specjalnie, żeby nie trafić.
La.
<laughs> Nie, stop, stop!
Aaaa!
Stop, kurwa, sześć!
Dorsz, tak! Dorsz, tak!
Dorsz tak, dorsz tak! Karp nie, dorsz tak!
Opowiadałem ci, Czarek, ten, historyjkę o pięknej pani na ulicy.
Jaką historię o pięknej pa pani na ulicy?
No wyobraź sobie taką sytuację, żyjesz w sumie w szczęśliwej rodzinie, twoja matka tam gdzieś pracuje, twój tata gdzieś pracuje, a twoja babcia siedzi w domu i szyje całymi dniami, jakieś tam wyszywa piękne wzorki i tak dalej, jest normalnie mistrzynią. No i pewnego dnia idziesz sobie z mamą na zakupy i nagle widzisz przepiękną panią na ulicy, normalnie ideał twojego piękna, nie? I tak sobie myślisz, o Boże, jaka piękna pani, zapytam mamę, jak się nazywa. Ty się pytasz mamę, a ona ci mówi, synku, to jest kurwa jebana, kurwa, rozumiesz? A ty wtedy, no dobrze, mamo, dobrze. <laughs> I zapamiętujesz tę panią i e, jako kurwa właśnie, tak jest zapamiętana w twojej pamięci, że ma na imię kurwa. E, więc wracasz do domu taki trochę smutny, bo wygląda na to, że mama jest trochę wkurwiona faktem tym, że zapamiętujesz tę panią w takich dobrych okolicznościach. No ale nic, masz ją cały czas w głowie, myślisz o niej całymi dniami. Już normalnie nie ma nic, co by cię obchodziło na tym świecie, ale chciałbyś mieć jeszcze jakiś obraz, coś, co by sprawiło, żeby ci zawsze się przypominała, bo już nigdy niestety jej nie zobaczyłeś, prawdopodobnie umarła na H I V. Tak czy siak, nigdy jej nie zobaczyłeś, więc chciałbyś mieć jakiś jej mentalny obraz. Wtedy przypomina ci się twoja babcia. Twoja babcia podbija do ciebie i mówi: wnusiu, jako że jestem taką naszą kochaną szwaczką oraz y, nauczyłam się dziergać na drutach, co byś chciał, żebym ci wydziergała, co byś chciał, żebym ci utkała? <laughs> A ty babci mówisz, utkaj, kurwa. Ja rzucę tutaj w tego, koncentryczną. O fuck, czy ja daję... Co ja
Ja pierdolę,
Ty kurwa jebany debilu!
zrobiłem?
Zeno.
Ej, ale ja tylko mapę otworzyłem to trzymając i jak ja to zrobiłem? Nie, dobra, nie musisz tego uderzać. Dobra, nie, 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 nie uderzaj, niech to już tutaj zostanie.
Ale ciebie się nie da podnieść inaczej.
Nie no, ja mogę go podnieść, ale boję się, że
Możesz.
Ale, ale wpieprzy się, ale on się
on może dostać moc.
Ale to wtedy ja się przeleczę, dobra.
wpieprzy w to.
Nie niszcz tego.
Proszę.
Brawo, kurwa.
Kurwa.
Brawo. A, skurwysynu.
A, rzucił się na mnie. On mnie zabije.
Kurwa, nie śmiejcie się. Nie, odwal się!
Nie, Zeno, nie padaj.
Nie!
Ała! Czy ty padłeś na amen teraz?
A!
Ja pierdolę.
Sorry. Sorry.
Się.
To znowu na szczere pole. O.
Ale czekaj, tam jest chuj w wodzie. A nie, to ptak.
O kurwa, rzeczywiście.
A nie, to kaczki?
Żeż... Tak, to kaczki były. Ty... Jak ty kurwa chuja z kaczkami pomyliłeś?
Come on, bitches!
Dobra. To kurwa.
Come on, bitches! Come on! Come on, bitches! Come on, come on, come on, come on.
Oh yes, come on, come on, little bitches, come on.
O kurwa mać, gdzie ja się wjebałem?
Yeah, bitch, you are a little bitch, come on. You little bitch, nigger.
Idę już do was, przyjaciele.
Nice, nice, nice. Pewnie, że zajebałem, tak po prostu.
Ja też go zajebałem.
Ktoś tam umarł.
Zaje...
Ale...
Czekaj. Rzuciłem. Czekaj. Zabiłem go!
Umarł jeden chyba.
Zabiłeś! Rzucam im granasa.
Ja też.
Też.
Po lewej. Ej, ale oni tu, tu są serio.
Ja pierdolę.
Zabiłeś mnie, Janisz! Janisz, zabiłeś mnie!
Ale ja kurwa rzuciłem, przecież... Przecież mówiłem, że rzucam tam.
Janisz... E... Znaczy, Janisz, ja cię przepraszam, ale wiesz, że ty mnie też zabiłeś. <laughs> O kurwa!
Ale jakim chujem?
Nie wiem.
Jakim chujem wy się wjebaliście w mój granat?
Ja nie wiem.
Przecież rzuciłem... Po chuj wy podchodzicie, kiedy zaznaczam wam, że rzucam granat, dwa kurwa zjeby.
Ej, ale przepraszam cię, ale ja, wiesz, ja nie wiem, jakim cudem mnie to trafiło, sorry. Jak masz normalnie, możesz sobie ustawić, czy sprintowanie jest na przycisk, czy na trzymanie przycisku, nie?
Ja pierdolę.
Co tam się dzieje?
Rozjebało się o koncentryka. To wyglądało tak śmiesznie.
O Jezus Maria, ja dopiero...
Kurwa!
Ja dopiero teraz...
Otwórz!
Strzelają do nas. Ale niestety nie jestem jak Krzysztof Kolumb i Stanów Zjednoczonych nie odkryłem.
Na sprawdzianach kupie odpowiedzi. Krzysztof odkrył Stany Zjednoczone.
O kurwa.
No i chuj!